No siemanko, z tej strony AmoKGame i to już jest trzeci odcinek. Zagrajmy w Jack Orlando. Hmm, ostatnio skończyliśmy w tym miejscu, jak zdążyliście zauważyć. Nic od tamtej pory się nie zmieniło. I dzisiaj przejdziemy sobie do... Hmm, wszystko się nagrywa, nagrywa. Wyjdziemy sobie z domu. Pójdziemy sobie na miejsce zbrodni. Hmm. Albo wiecie co? Nie, na miejscu zbrodni nic nie ma. Przejdziemy sobie na drugą stronę ulicy. Tu jest taki chłopaczyna. Mm. Pogadamy sobie z nim. Ja sobie szybciutko...
Dżentelmen w brudnych butach. Kto by pomyślał?
Hmm. Zrobię sobie przerwę i zaraz do was wracam. Dobra, już jestem z powrotem. Eee, co ty robisz, chłopcze?
Co tu robisz, chłopcze?
Co tu robisz, chłopcze?
Czyszczę buty, proszę pana.
Fascynujące zajęcie, chłopcze.
Ja tylko sobie tutaj szybko skopię.
Z czegoś trzeba żyć.
Słusznie powiedziane. Dałbym ci dolara na to twoje życie, ale sam go nie mam.
Jak już go pan zdobędzie, to zapraszam. Wyczyszczę panu buty na połysk.
Okej, e, e, Jack, czy ty go przypadkiem nie nabrałeś? To... Nie, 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 Jack, stój. Nie, Boże. Ta gra ma popaprane. E, tutaj trzeba to, to wziąć, ale nie weźmiemy tego normalnie. Musimy to...
To jeszcze może się przydać.
No przecież miotłę wziąłem. Tak.
Bardzo głupi pomysł.
Eee, weź, tutaj masz banknoty. Hmm. Eee, dat.
Uważaj, przyjacielu. Ten koń lubi wierzgać.
Hmm.
Do tej pory zwierzęta mnie lubiły.
Napoleon to szczególny koń. Ma charakter.
Nie wątpię. Ja jednak przychodzę do pana z inną sprawą.
Pogadamy sobie trochę o tym.
Tak?
O tej sprawie, co...
Nie obiło się panu o uszy coś szczególnego lub nietypowego?
Szczerze mówiąc nie. Nie wsadzam nosa w nie swoje sprawy.
Spoczko. To my sobie pójdziemy. Boże. No to idziemy. Pójdziemy stąd, jak nic nie ma nam do powiedzenia, to to idziemy.
Czekaj, czekaj, czekaj. Aha, to jest tutaj. Dobra. Dobra. Tu nic nie ma. Więc jedyną sprawą... Tak, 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 trochę, trochę tutaj szybciej. Jest zabranie korby. I dzisiaj pójdziemy sobie pogadać z tym czarnym, czarnulkiem Biffem. Ale to, że mam Colta... Patrzcie na to. Ta sama sytuacja będzie.
Hej, ty łobuzie, zostaw to!
Biff.
Bif, Bif, jakiś facet grzebie w twoim aucie!
No i kolejne spotkanie z Biffem.
Czego tu szukasz, białasie? Guza?
Yy, to pana brak.
To pana wrak?
A co? Masz jakiś problem?
Chciałem pożyczyć korbę.
Tylko jej dotknij, a rozwalę ci łeb.
Taki jesteś dobry, czarnuchu?
Hmm, coś ty powiedział?
Tu niestety nie mamy żadnej interakcji z postacią, że...
Teraz możesz sobie pooglądać mój samochód z bliska.
Czy to jest zły wybór? Hmm. Nie, koniec gry. Nie, to nie jest koniec. Czekajcie, ja mam autozapis. Hmm. Wczytaj grę, wczytaj, załaduj grę. Ostatnia gra. Nie, wiem, że musimy użyć na nim... Dobra, to był błąd. Nie idziemy podkowę, idziemy od razu do tego samochodu. Zaraz to zrobię. Mm. Musimy z nim grzecznie pogadać, bo normalnie z nim się nie da. Hmm.
Hej, ty!
Dobra.
Czego tu szukasz, bia...
Potrzebna mi pańska korba.
Tylko na nią popatrz, jakie to nieprzyjemne uczucie.
Musiałeś...
Wkurzasz mnie, fa...
No nie, no znowu ta akcja. On nas teraz zarąbie.
Miłego dnia, białasie.
Czekajcie. Nie, ja tego, ja tego nie przejdę. Nie, ta gra jest... Ma bardzo skomplikowany wybór e, opcji. O. Nie bójcie się, że przy koniec gry to jest jeszcze koniec gry.
siedemnasta dwadzieścia. Hmm. Czekajcie. A. Nie, to jest dobry pomysł. Najpierw trzeba iść po podkowę. Już mi się przypomniało, co trzeba zrobić. Wiem, że mamy skądś wziąć rękawice bokserskie. Nie mamy tu rękawic? Nie mamy. Ale po kotwicę, a czy po kotwicę, po podkowę trzeba iść. Iść. Okej. Jacku. Fajne masz, fajne masz ubranie, ale mi potrzeba to. Wyjmij podkowę. Dobra. Schowaj. Czy ja mogę tu wejść? Czy ja mogę tam gdzieś przejść? Nie mogę. E, dobra, to się wracamy. Hmm. Ten chłopcem nie gadam, bo już z nim gadałem. Czy ja mogę gdzieś dalej w interakcję wejść?
No tak.
No tak, tylko... Tylko właśnie... Czy ja mogę użyć tej... Nie mogę. Tu już nic dalej nie ma. Mhm. Tu nic dalej nie ma. Dobra. Spoko. Mm, pójdziemy do tego chłopczyka. Co to pisze? Barakati soap. Zupa barakati? Takiego. E, dobra. Mm, weźmiemy tą kasę, co mamy. Może to zadziała. Boże, jak ja nie lubię tego. Chyba zadziała.
Bardzo panu dziękuję. Za tyle forsy będę mógł sobie kupić nowy scyzoryk.
Po co ci ten scyzoryk?
Dżentelmen w brudnych bu...
Eee,
Niestety.
Mogę je panu wy...
Oczywiście.
Właśnie.
To miło z twojej strony, ale mam...
Jak pan chce. Dżentelmen...
Wyczyść.
Zwariował pan?
czekajcie. Hmm. Tam przejść nie można, tak? Tam już byliśmy, tam jest ten koń. No ja nie wiem, co teraz mam zrobić. Aha. Tu jest jakaś poszlaka.
Kawałek butelki. Czekajcie. Co ja mam teraz zrobić w tym momencie? Już kompletnie zapomniałem. Tam... Tam kompletnie nic nie mam do roboty. Ale zawsze... A, wiem co teraz mogę zrobić. Mm, jeszcze w tym odcinku pójdziemy sobie do niej. Kamy i akurat będzie kawka. Nie będzie? What the hell? Michelle! Nie, dobra, to mi się pomyliło z inną grą. A więc nie ma nic tutaj do roboty. Pójdziemy sobie do mieszkania. I myślę, że tutaj zakończymy tą część odcinka. A więc y, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w czwartym odcinku. Na razie.